Hejka wszystkim, tutaj Arabella Silentwater i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dziś mam dla Was aktualizację, jest szesnastego sierpnia, także jeżeli jesteście zainteresowani, to koniecznie Was zapraszam do obejrzenia dzisiejszego odcinka. Zanim jeszcze sobie jednak przejdziemy, to tutaj macie moich pięciu ostatnich subskrybentów i bardzo, bardzo, bardzo Wam wszystkim dziękuję i pozdrawiam ogólnie wszystkich moich subskrybentów. Także chciałabym Was zaprosić do opisu, gdzie znajduje się link do mojego Linktree, a tam bardzo dużo fajnych linków, między innymi do Instagrama, TikToka, a także do dołączenia na mój serwer na Discordzie, gdzie Was bardzo, bardzo, bardzo serdecznie zapraszam. A co do dzisiejszej aktualizacji, wyścig z przeszkodami strażników z Jorviku. Znajdujemy się właśnie w dundull i tutaj będzie teraz nowy wyścig, który zostaje na stałe. Będzie nagroda sto pięćdziesiąt punktów doświadczenia dla konia. E, no zobaczymy po prostu, co to będzie. Myślę, że naprawdę może być fajnie. E, by wziąć udział w tych zawodach, musisz odblokować mistwo i wypróbować dwa inne wyścigi Louisa, e, w dundull. Dobra, również druga rzecz to Fort Maria, ponieważ coś tam się działo, zaczęło dziać w, fort, w pobliżu Fortu Maria, ale Beatrix właśnie się już tym zajmuje i musimy jej pomóc, więc, y, pojedziemy sobie. I tutaj jeszcze piszą, że nagroda za to drugorzędne zadanie będzie bardzo, bardzo przydatna, gdy za dwa tygodnie przyjdzie czas na kolejne zadania główne. Więc zobaczymy. Myślę, że warto zrobić. I jest obniżka na mustangi drugiej generacji. Będą kosztowały one teraz czterysta osiemdziesiąt pięć Star Coins. Również jest aktualizacja sterowania w wersji mobilnej, ponieważ można korzystać z joysticka lub strzałek do eksploracji Jorviku. No i można to zmienić w ustawieniach i tam będzie odpowiedni przełącznik dla osób, które, e, mają S S O w wersji mobilnej. Emerytura koni, kolejne zwierzęta, które przejdą na emeryturę, to są konie arabskie pierwszej generacji. Podczas środowej aktualizacji, którą udostępnimy pierwszego listopada, te wierzchowce opuszczą Jorvik. E, teraz kupimy je za dwieście pięćdziesiąt Star Coins. E, dobra, i teraz uwaga, będzie spoiler, co w następnym tygodniu. Uwaga, Alex znalazła pracę dorywczą w mieście Jorvik. Więc już zbędnie nie przedłużając, jedziemy sobie do Louisa i zobaczymy, co za wyścig nam tutaj przygotował. Moja ulubiona osoba, która nie jest jednym ze strażników. Ostatnio coraz więcej ludzi przychodzi na wybieg, więc otrzymałem wystarczająco funduszy, by prowadzić treningowe wyścigi ze skokami przez przeszkody. Wiem, co sobie myślisz. Strażnicy i wyścigi ze skokami przez przeszkody? Oczywiście, że tak! Uprawiamy każdą dyscyplinę jeździecką dla zabawy i wzmocnienia więzi z naszymi końmi. Może chcesz dołączyć jako ktoś, kto jest honorowym niestrażnikiem? Ukończ tor wyścigu ze skokami przez przeszkody Louisa. Dobra.
Bardzo fajnie. Jezu, mój Mustang w ogóle ma yy, pierwszy poziom i w ogóle jest nietrenowany nic, więc to może trochę potrwać, ale w sumie podoba mi się zamysł tego i że jest kolejny wyścig, więc no podoba mi się ogólnie i fajne są te przeszkody, bardzo mi się to podoba. Ogólnie chcę tutaj prowadzić serię mojego realistycznego S S O, gdzie planuję kupić stajnię i y, żeby to była moja stajnia, prowadzić jakieś jazdy y, dla chętnych, y, jako realistyczne S S O na odcinkach, więc jeszcze też pensjonat dla koni, więc myślę, że naprawdę może być bardzo, bardzo, bardzo fajnie i tak dalej. Hop. Tu jeszcze przez tą przeszkodę, którą rozwaliłam chwilę temu. Pamiętajcie o prostych najazdach. I w realu, i w S S O. Tak, po prostu żeby sobie poćwiczyć. I mamy koniec. Dobra. Gdzie jest Louis? Tutaj. Okej, widzę go już. Świetna robota! Mam nadzieję, że ten trening Ci się spodobał. Okej, mój Mustang ma już drugi poziom. Wow! Teraz wybieramy się do Fort Maria, do Beatrice. Czy ona się dokładnie znajduje w Forcie Maria? To też jest dobre pytanie. Sekretu Fortu Maria. Tak, Biblioteka Fortu Maria, więc wybieramy się tam i się do Was odezwę, jak już będę na miejscu. O, i teraz jeszcze szybciutki update, bo spotkałam Izabellę, która mnie rozpoznała i mówi, że kocha mnie oglądać, więc bardzo serdecznie Cię pozdrawiam. Okej, jesteśmy już tutaj w bibliotece Fortu Maria i tu już siedzi sobie Beatrix. Hmm, i co ja zrobię? Dowiedz się, co czyha w bibliotece. O, Arabella! Nie zauważyłam cię. Mam pewien problem, może mi pomożesz? No więc Concord trochę podrosła, więc nie mogę już na niej jeździć po bibliotece. A bieganie tam i z powrotem po schodach jest straszliwie męczące. Moje nogi nie zostały stworzone do takich rzeczy. Pamiętam, że ludziowie używali skrótów, kiedy się tu jeszcze kręcili. Tylko że je zamknęli, jak stąd odeszli. I dlatego potrzebuję twojej pomocy. Otwórz skróty, a wszyscy na tym skorzystamy. Może warto zachować ostrożność. Cóż, jest jedna rzecz, o której muszę wspomnieć. Szczególik. To elementarne, mój drogi Watsonie. Jest tu ktoś, coś, co czai się na górnym piętrze. Tam, gdzie jest skrót. Odeszło, gdy byli tu jeźdźcy suszy, ale wróciło, kiedy zostałam sama. Jeśli pójdziesz ze mną, to straszne coś się nie zbli... Co? Jeśli pójdziesz ze mną, to straszne coś się nie zbliży i razem otworzymy skrót. Dalej, chodźmy! Mhm. Okej. Gdzie to trzeba iść? Lecimy za Beatrix. Ej, ogólnie zastanawia mnie, co to tam może czyhać, ale nie wiem.
W sumie. Tutaj teraz? Okej. Jezu, żebym tych schodów, schodów tych nie spadła, bo to będę musiała lecieć z powrotem. Dobra. Przez to miejsce mam straszne ciarki. Wiem, że jest gdzieś tutaj jakiś cosik, który otwiera drzwi. Znajdźmy go! Spróbujmy, spróbuję otworzyć skrót. Chwila. Czy to pierwsza edycja niewiarygodnych opowieści z Pandorii? Szukałam jej wszędzie! Zostań tutaj, Arabella, a ja sobie poczytam. Nie będę się zbytnio oddalała. Hmm. Sprawdzanie za książkami. A, bo ja po prostu szukam skrótu, okej. Tu może coś będzie. Mm-mm. Patrzymy dalej. A, wróciło! Beatrix jest na dole, muszę ją znaleźć. A tu jest Beatrix. W ogóle jej szukałam chyba wszędzie. Oj, zobaczymy, co to teraz tutaj jest. Uuu. Czy to po prostu jest wiatr? Ave? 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 Może Ave, dobra. Kto tam idzie? Witaj, jestem Tyberia. Porozmawiaj z tajemniczym widmem. Mhm. Proszę o wybaczenie, mym celem nie było przestraszenie twojej przyjaciółki. Prawdę mówiąc, nie chciałam wtargnąć do twojego miejsca zamieszkania. Beatrix, mam rację? Tak, to ja, a to Arabella. A więc pozdrawiam was ponownie, Beatrix i Arabella. Obawiam się, że tu utknęłam i nie wszystko pamiętam. Jak możemy pomóc? Nie pamiętam, jak się tutaj dostałam. Zdaję sobie sprawę, że to absurdalne wejść do miejsca i nie pamiętać, jak się to zrobiło. Wejść? Ale czy nie jesteś... Cii. Muszę odzyskać swe wspomnienia. Wiem, że jestem daleko od domu, ale gdzie jest dom? Dlaczego się tu znalazłam? Pytań jest tak wiele. Może książka odnowi twoją pamięć? Tak, książka! Byłoby cudownie! Tak, książka. Byłoby cudownie. Jeśli znajdziecie książkę, która przywołała jakieś wspomnienia, być może dowiem się, gdzie powinnam być.
Sama nie wiem, trochę się boję. Bądź odważna, pszczółciu. Tak samo powiedziałaby babcia. Dobrze, będę odważna i ci pomogę. Masz mą wdzięczność. Niewiele pamiętam ze swego życia poza biblioteką, jednakże przypominam sobie długą podróż do tego miejsca i to, że byłabym tu w bardzo ważnym celu. Górne poziomy biblioteki skrywają całe mnóstwo opowieści o rozmaitych przygodach. Sprawdźmy, czy znajdziemy tam książkę dla Tyberii. Chyba nie masz żadnych nowych książek dla Tyberii. Poszukajmy kolejnych. Aha, muszę tutaj popatrzeć u góry. No dobra, no to lecimy. Aha, tu! O matko, ja nie ogarniam tej biblioteki. Starożytny Rzym i rzeka Tyber. Tytuł książki został dodany w ciągu ostatniego wieku. Tekst jest nieczytelny i zapisany tysiące lat temu, ale obrazki zwracają uwagę na siedem wzgórz starożytnego Rzymu i zawierają opisaną mapę rzeki Tyber. Macie dla mnie jakąś historię? Była jednak historia o starożytnym Rzymie i rzece Tyber. Czy to skąd wzięło się twoje imię Tyberio? Od rzeki? Trochę sobie przypomniałam, ale ma historia jeszcze nie jest kompletna. Dobra. Tu coś widziałam, że się iskrzyło. Prastarzy druidzi z Walisdale. Walisdale? Nie wiem. Z tysiąc siedemset pięćdziesiątego trzeciego roku. Pióra Odilli z Jarlaheimu. W głębi pradawnej Knei, północnej Srebrnej Polany, leży wioska zamieszkana przez tajemniczą grupę zwaną druidami. Oni ściśle połączeni ze światem duchów poprzez więź z otaczającą ich naturą. Istnieją dowody wskazujące na to, że ludzie ci zamieszkują Walisdale od czasów starożytnych. Dobra. I gdzie jest ta ostatnia książka jeszcze? Muszę jedną znaleźć, ale... Hmm. Tu! Okej. Okay. Ło, nie! Nie tu. Żeby nie wpaść. To stara jorwicka bajka. Dawno temu pewna podróżniczka przemierzała całą wyspę, napotykając po drodze wiele niebezpieczeństw i wspaniałości. Zaprzyjaźniła się z odzianą w szaty osobą, która ostrzegła podróżniczkę, by nie wchodziła na spaloną glebę popielnych ziem. Kobieta nie posłuchała ostrzeżenia i niemal zginęła w wodospadach lawy, nim uratowała ją osoba w szatach. Podróżniczka była wdzięczna i nauczyła się, by nie zbaczać zbyt daleko ze ścieżki, po której prowadzi przygoda, bo każde takie zajście może być ostatnim.
Okej, i teraz już chyba musimy tylko wrócić do Beatrix i przedstawić te książki. A, tu coś jeszcze jest. Podróżnicy ze splotu Zagaju z tysiąc czterysta osiemnastego roku. Autor nieznany. Tekst jest tak stary, że ledwo go rozumiem, ale chyba jest w nim coś o splocie Gaju i wykorzystaniu go przez Magoi ze starożytnego Rzymu. W ostatnich latach ktoś za zabazgrał kilka stron i podkreślił fragment o niebezpiecznych bestiach przechadzających się wśród poskręcanych korzeni. Okej. Macie dla mnie jakąś historię? Mamy książkę o starożytnych druidach, którzy żyli w miejscu zwanym Valisdale i byli silnie złączeni z otaczającą ich... Ona... A ja nie umiem dzisiaj czytać! Z otaczającą ich naturą. Nieczytelny, ale jedna z książek wspominała o splocie Zagaju i o tym, jak korzystali z niego rzymscy poszukiwacze przygód. Mamy najlepszą ze wszystkich historii, jorwicką bajkę, która ostrzega przed zbytnim oddaleniem się od ścieżki przygód. Na moc mnem... Mn... O Jezu! Mnemozyny! Wasze słowa mnie oświeciły! Wszystko, że zaczyna wracać. Powiedz nam, Tiberio, co sobie przypomniałaś? Wysłuchaj historii Tiberii. Usłyszałam wspaniałe historie o Jorviku, gdy byłam w swoim domu przy rzece Tyber. Przybyłam tu w poszukiwaniu żywych legend, które tak mnie zainspirowały. Najpierw zamieszkiwałam w wiosce ludzi noszących szaty. Właśnie tam zaprzyjaźniłam się z kimś, kto ostrzegł mnie, bym nigdy nie zbaczała z utartego szlaku. Uznałam te słowa za rozważne i bez strachu wyruszyłam dalej. Dołączyłam do karawany magów i czarodziei, którzy przemierzali splot Zagaju. Jednakże przepełniła mnie duma i ruszyłam sama eksplorować splątane korzenie, aż coś zaczęło na mnie polować. Usłyszałam okropny ryk. Przeleciał nade mną cień i tak dokonałam żywota. Zostałam skazana na wieczne przemierzanie obcego miejsca i zastanawianie się, kim oraz gdzie jestem. Ale teraz odzyskałam wspomnienia i jestem wolna. Arabella i Beatrix, dziękuję wam za pomoc w przypomnieniu sobie wszystkiego. Pora wracać do domu. Avete a... Wow. Tego nie przeczytam. Bonam fortunam, Tiberia. Nie zapomnimy cię. Nie wiem, czy to dobrze przeczytałam. <laughs> Sorry. Jak źle. Cieszę się, że Tiberia dzięki nam wróciła do domu. No więc udało ci się otworzyć tajne przejście? Chyba tak. Superaśnie! Wy ludziowie tak mówicie, prawda? W każdym razie wróćmy do skrótu i sprawdźmy. No to lecimy sprawdzić. Gdzie ona leci? Czy to na pewno miało być tutaj?
Działa! Nadaję temu skrótowi nazwę Przejście Tybarii i przysięgam, że za każdym razem, gdy będę z niego korzystała, pomyślę o naszej przyjaciółce. Wyobraź sobie, Arabella, o ile łatwiej teraz będzie chodzić po bibliotece. To było niezłe wyzwanie, ale za to nas spotkała... Wyobraź sobie, Arabella, o ile łatwiej teraz będzie chodzić po bibliotece. To było niezłe wyzwanie, ale za to spotkała nas przygoda. Tylko o mnie nie zapomnij. Mhm. Jeśli chcesz ze mną spędzić trochę czasu, znajdziesz mnie w bibliotece. Do zobaczenia! Zobaczmy. A, o! Wielka sala, pomieszczenie z portalem. Zostań tutaj. Może wielka sala? Okej. Pomieszczenie z portalem. Ohoho! Yy, wejście. O, ale mi się to podoba. Dobra. Nie tutaj. To by było chyba na tyle w takim układzie, kochani. Także ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że się on Wam podobał. No i co? Do usłyszenia! Pa! Dajcie znać, jak Wam poszedł wyścig z przeszkodami.
Love me, love me, love me, love me, love me, love me, love me.